A dzień dobry, strasznie wieje. Mamy szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, znajdujemy się w Baldonnell. Następna robota, sadzenie drzewek. Tylko strasznie wieje, pogoda dobra, tylko strasznie duży wiatr jest. Deszcz nie pada, niby czterdzieści procent opadów ma być, ale na razie jest ok. Tu mamy do sadzenia drzewka. pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt albo pięćdziesiąt dziewięć drzew jest razem. Plus krzaczki. I będziemy sadzić. Tutaj. No i tam na końcu Kuba vanem podjechał jeszcze rozładować stejki. Wszystko jest do obsadzenia. Teleporter nam zabiera i pod, podwozi w miejsce, gdzie mają być sadzone.
Tak,
Co?
trzeba się wczuć. Przygotowujemy się do sadzenia drzewek. Ja właśnie naciąłem paski o długości pięćdziesiąt trzy centymetry. Powkładałem w te gumki jako spacery, które blokują. Wkładam między drzewo a deskę i obwiązuję. Przybijam do deski. Także trzydzieści jest naszykowane. Mam sprzęt i biorę się do roboty.
Jeszcze pijany po sobocie.
Jeszcze trzyma, co? <laughs> Mieliśmy imprezę firmową przed świętami w sobotę. To Kuba jeszcze trzyma, przewraca się. No, Uldis z Kubą sadzą drzewka. Ja przybijam crossbary do stejków i później tą taśmą i blokerem owiązuję drzewko. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Nie pokażę, jak przybijam, bo nie ma kto nagrywać, no nie? Stake wbity, crossbar przybity i zaraz będziemy mocować drzewko. Tak jak tam. Tak jak tu mam posadzony i poprzybijany na dwa stejki. Dwa stejki, dwa crossbary. No dobra, kilka drzewek obskoczyłem, czas na break. Dziesiąta godzina, trzeba iść coś zjeść. No, mamy break. Co dzisiaj jemy? Dzisiaj o, bigos.
Z własnej roboty, nie z, nie z polskiego sklepu.
Który sam zrobiłeś, nie?
Kuba, tak, który sam robiłem, no nie z żoną. Ja tylko przyprawiałem i próbowałem. No, kapustę pokroiłem. No. Ale dobry wyszedł, dobry. Może być. O, Kuba pojadł, teraz trochę wódki się napije. Zimno jest straszne, a to go rozgrzewa.
Tak.
Tak.
Ko- korzeń mi zapłonie.
<laughs> No i przymocowane, przybite. No i oto to tak wygląda. Drzewka posadzone. Nie wszystkie. Jeszcze chyba z trzydzieści drzewek zostało, a po dwadzieścia dziewięć. Wszystko jest. Tam do końca jedziemy, później jest druga strona budynku. Druga strona budynku tak samo będzie. No. O, drzewko posadzone, stejki wbite, crossbary przymocowane, wszystko tak jak widać. Na trzy gwoździki z jednej strony, trzy gwoździki z drugiej strony.
I tak dzisiejsza robota wygląda. Także teraz jesteśmy z drugiej strony budynku, hali. Teraz będziemy tu sadzić. Tamta strona posadzona. Teraz tutaj Kuba odmierza, wylicza, podpisuje, gdzie jakie drzewo ma być. Nie mogę go rozpraszać, bo jeszcze się pomyli, nie tam, gdzie trzeba zaznaczy.
O, i to będzie twoja wina.
Dobra, jest już w pół do drugiej prawie, a my jeszcze na przerwie nie byliśmy. Nieraz tak jest, jak pracujemy, pracujemy, to to się zapracujemy. Jest trzynasta, my dalej pracujemy i w pół do drugiej dopiero na przerwę idziemy. Także Kuba zaznaczy i śmigamy. No i tak, poniedziałek zaliczony. Jedziemy już do domu. Ciemno się robi, jak gwoździ nie widzę, żeby te crossbary wbijać.
Tak.
No, jutro to samo, tam... Nie, jutro nie to samo, jutro gdzie indziej jedziemy. Ale nie będę nagrywał, bo już tam nagrywałem ostatnio, bo jedziemy tam dokończyć. Tam jeszcze trochę jest do posadzenia i mulczu roz, rozwieź. Później tutaj wracamy, jeszcze te drzewka będziemy sadzić, także na razie nic nie będę nagrywał. Jak będziemy mieli next week nową robotę, coś nowego, to coś tam też ponagrywam i pokażę. Pozdrawiamy was wszystkich, trzymajcie się, do zobaczenia.
Na razie.
Ulis, see ya,
Hmm? Bye.
bye.